Hejeczko kochani, witam Was na kanale K H T Midi, a dzisiaj idę sobie na trening z Astrą, tylko że pójdziemy dzisiaj y, na trawkę. Jezu i warkoczyki kocham. Y, dzisiaj idziemy sobie na trawę, nie na kostkę, tylko na trawę i oczywiście biorę jej mm, kantarek, bo ona bardzo pięknie chodzi na kantarku i chcę dzisiaj znowu na kantarze spróbować, ale tym razem na trawie, bo wtedy Wam tylko nagrałam, jak byłam na tym, jak byłam na kostce. W ogóle dzisiaj jest mega ciepło i ja idę w takiej cieniutkiej bluzie, bo dosłownie w, w cieniu jest, jest w cieniu u nas jest prawie dwadzieścia stopni, a myślę, że, że w słońcu jakieś dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, a odczuwalna jest jeszcze więcej, więc wow, a jest marzec, widzowie, dzisiaj jest piąty marzec. Jakby... Albo dzisiaj jest inny? Przepraszam, jak się pomyliłam, bo ja jestem zakręcona, widzowie. Jezu, ten kantar się nie chce nigdy założyć. Serio. O, dobra. W ogóle, widzowie, wpadajcie na kanał K H T Blue Yellow Pink, bo tam yy, macie podpowiedź, jaki konik do mnie przyjeżdża, bo ona tam go pakowała. I po prostu będziecie mieli podpowiedź, jakiego konika będę miała w najbliższym czasie. Bo tam właśnie ona go pakowała i tam możecie mieć taką jakby trochę podpowiedź. Więc po prostu... Ale ten kantar jej się coś delikatnie psuje. Trudno, najwyżej nie będzie już miała swojego ładnego kantarka. Dobra, myślę, że na razie jej nie będę czyścić, bo jakby po co. Dobra, szczotką ją, znaczy zrobię ją tylko gąbką. A, i dzisiaj będzie dosłownie wstęp i kus, nie będzie żadnego galopu ani ujeżdżenia, ponieważ wszystko mnie boli. Wszystko. Ja to chcę po prostu rozchodzić. I nie, nie będzie skakania, po prostu taki zwykły trening na Astruni. No i tak jak już mówiłam, na kanale K H T Blue Yellow Pink macie spoiler, jaki konik do mnie przyjeżdża. Będzie on y, się nazywał y, ten, Jezu, Monte, może mu zmienię imię. Ja, jeżeli macie jakieś y, te, jeżeli macie jakieś fajne pomysły na imię, to piszcie mi gdzieś tam, gdzie możecie pisać, bo naprawdę potrzebuję pomocy, jeśli chodzi z tym imieniem. Bo ja nie wiem. Naprawdę.
Nie, no to musi być tak, poczekajcie, bo... O, i on się już tutaj tak... Nie wiem, no nie fajnie się robi. Czekajcie. Ja nie wiem. Tu ma być tak i tak ma być. Świetnie. Więc dobra, ja się idę ubrać. W sumie ubiorę tylko buty i idziemy sobie na trening. Oczywiście biorę was na, na tym moim stojaczku, bo ja się za, za, za chwilę mi spadnie telefon, ale oby nie spadł. Idziemy z ostrym powolutku. Tu, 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 tu. Dobra. Położę was tutaj, ubieram buty i idziemy. Albo na ja czy sobie wezmę dzisiaj na ten trening? Nie wiem, bo w Nike'ach się fajnie chodzi. Znaczy, one są takie... Czekajcie, zobaczę te Nike. Dobra, biorę dzisiaj... Biorę dzisiaj Nike, bo w nich się mega fajnie chodzi. Przynajmniej mi się fajnie wchodziło w nich w szkole. Więc ubieram je. Dobra. Tu tak, tu tak i siup i mam. Spoko są? Spoko, ale one ogólnie lubią piszczeć, więc sorry. Jezu. Więc co, idę z tym króliczkiem, z tym stojakiem i myślę, że jak to już trwa pięć minut, to dzisiaj będzie dość długi trening, bo to już trwa pięć minut. I Jezu, już czuję te gorąco. Jezu. Jak ja tego, widzowie, nie lubię. Bo ja mam tak, że jak jest bardzo, bardzo zimno i nagle się robi ciepło, to ja po prostu nie umiem tego przetrawić. Jakoś... Znaczy, nigdy nie umiem tego tolerować, że nagle jest tak gorąco. No i no. Ja po prostu tak nie umiem. O Jezu, postawię was tutaj. Dzisiaj będzie trening na trawce. Ja was jeszcze tak położę. Nie wiem, czemu w kamerze mam takie grube nogi, ale no. Dobra. Mamy pełno trawki do skorzystania. Dobra. Jezu, no co ty masz?
Zosia, nagrywasz już?
No, no, już dawno.
Zapomniałaś o tych słoneczku. Ty nie masz tego
Wiem.
Ale to jest zimno.
Dalej, dużo wody.
To jest dziecko czy co?
Zwierzaki.
Dobra. Sorki, ale już zaczynamy sobie trening. Stęp, kus i koniec, <laughs> dosłownie. A dużo stępa dzisiaj będzie. Nie wiem, co się stało z tym kantarem. Ja, widzowie, nie umiem kantarów robić. Mi się ciągle albo coś się z nimi dzieje, albo no nie wiem. Czekajcie, bo ja tak patrzę tylko, gdzie ja mogę być. Tutaj mogę być, wy mnie widzicie? Teraz? Teraz? Ej, ja nie wiem. Nie wiem, czy wy mnie... No na pewno mnie już widzicie. Aha, bo ja tam jestem. Jezu Chryste. A teraz gdzie? Ej, ja siebie nie widzę. Serio. Tutaj jestem. Dobra, to mogę aż dotąd. Dobra. Git jest. E, prrr. Dużo stępa Astra. Ej, nie wiem, czy za chwilę sobie w słoneczko nie pójdziemy. Ale dobra, tam. Prrr. Jezu. Wy mnie widzicie tutaj? Jezu, to ja mogę nawet tutaj być. Tak. Ej, ja nie wiem, ja was nie widzę, sorry. Ale... Ej, czy wy mnie widzicie? Bo ja nie wiem, o co chodzi. To ja mogę być aż tam? <coughs> Dobra. Astra. Nie, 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 na razie bardzo dużo stępa. Dobra. Świetnie. Dobry koń. Świetnie. Dobra. Myślę, że z tego, z tego treningu to wszystko. Mi jest gorąco.
No to biegasz, też idę grać, nie zrobić.
Nagrywam teraz ciągle.
Ty, czemu ona mi galopem chciała iść? Nieważne. W ogóle ja się tak cieszę, że ja mam ten stojak. Wiecie, jak on mi pomaga? Patrzcie, ten stojak taki. Ten stojak? Na, na czym właśnie jesteście? To wygląda tak. I on mi tak pomaga. Więc dziękuję, mama. Bo po prostu wow. Kocham go. No, nieważne. Idziemy. Idziemy w dal. O, dobra, teraz siebie widzę przynajmniej. Ej, czemu ja nie robię takich... Ja mogę od okna do... Człowieka do domu. Czekajcie. Gdzie to... Muszę się tutaj przyjrzeć trochę. Gdzie to jest? Tu jest taki, tam jest ten dom. Czyli ja mogę być do tego. I potem... Dobra, bo ja dosłownie robię takie tyci kółka, bo ja myślę, że wy nie widzicie, ale ten telefon mega dobrze to łapie. Tak? Tak, i wy mnie jeszcze widzicie. Jezu Chryste. Dobra, już sobie mniej więcej znam trasę, jaką mogę. Co? Dobra. Świetny koń. Kus, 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 kus. Świetnie. Dobra. Prrr. Zawódź. Widzowie, robimy sobie woltę. Też nie wiem czemu, chyba, chyba za dużo tej wolty. Jeszcze raz. Ze zmianą, z tym samym kierunkiem. Dobry koń. Prrr. Idziesz. Prrr, to co tak szybko? Zwykły stęp. Zatrzymanie. Prrr. Nie. Prrr. Dobry koń. W ogóle to ja nie wiem, co ja teraz z nią robię. Ale no. Nie. Nie. O, teraz jest ładnie. Super, świetnie. Świetnie. Świetna.
Dobry koń. Dobra, teraz sobie idziemy trochę na słońce, ponieważ wy pewnie nie widzicie tego dobrze. Dobra, w każdym bądź razie właśnie spadł mi telefon. Ale to nic, jakoś tam powoli dojdziemy, bo ja dosłownie tak idę. O, albo może tak zrobię. O, i super. Teraz idziemy sobie szybko. Szybciutko, szybciutko na słońce. A ja nie wiem, czy wy będziecie cokolwiek widzieć. Widzicie? Dobra. Sorry za, za dźwięki w tle. Ale no. Więc tak. Mam nadzieję, że chociaż coś widzicie. Albo że jest lepiej. Ale dobra. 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 Uwaga, spróbujemy piaf. Dobra, spróbujemy tak dosłownie dwadzieścia sekund galopu. Dosłownie chwileczkę. Dobra, prrrt. Do kusa, świetnie. Dobra, myślę, że trening już był fajnie nagrany. Mam nadzieję, że chociaż coś widzieliście. O, ja się może tak ustawię. Czekajcie, bo nic nie widzę, muszę wejść do cienia. O, dobra. Teraz wszystko widzę. Jezu, przepraszam. I co? Ja się żegnam. Bye. Jezu. Jezu, Astra.